Hej wszystkim!
Cześć wszystkim, jesteśmy tutaj z gościem specjalnym, Juanito. W zasadzie to będzie dzisiaj odcinek Juanito, ponieważ Juanito testuje od jakiegoś czasu zegarek marki Garett. Słuchajcie, jak wiecie, Juanito skończył siedem lat. Wydawało nam się, że jest jeszcze za mały na to, aby pójść do pierwszej klasy razem z telefonem, czyli do szkoły wziąć telefon, a chcielibyśmy mieć jednak z nim kontakt, a przede wszystkim wiem, że dzieci już w tym wieku chodzą razem z kolegami na podwórko, na rower, będą jeździć hulajnogą, więc e, no, chcieliśmy po prostu czuć się, słuchajcie, bezpiecznie i e, wiedzieliśmy, że chcemy zainwestować pieniążki w jakiś zegarek i wtedy firma Garett po prostu z nieba spadła. Słuchajcie, jest to naprawdę, ja myślę, że porównywalny zegarek do zegarka, którego w zasadzie ja noszę, który jest, jak wiecie, kosmicznej ceny. Ehm, pokażę Wam zaraz tutaj, jak prezentuje się ten zegarek. Jest moim zdaniem, zegarek jest super chłopięcy. Juanito wybrał sobie tutaj taką sportową wersję czarną z takim fajnym neonowym zielonym. Bardzo odblaskowy. Także Juanito sobie założy teraz na rączkę, na tą rączkę czy na drugą? Na tą. Dobrze. Nie nagrywaliśmy wcześniej tego filmiku, ponieważ musieliśmy przede wszystkim przetestować ten zegarek, prawda? I testowaliśmy go w, w różnych warunkach, <laughs> naprawdę w różnych. Jak wiecie, jest teraz e, czas, jaki jest, niestety. E, I na przykład testowaliśmy zegarek w lesie, w domu, na rowerze. Um, Juanito oddalał się na hulajnodze i również testowaliśmy. Taki zegareczek naprawdę daje mamom, myślę, że ojcom również, taką nutkę spokoju. Słuchajcie, wszystko przychodzi przepięknie zapakowane. Ja Wam teraz tutaj krótki urywek wrzucę, jak Juanito dostał ten zegarek i jego pierwszą reakcję.
Nie wiem.
<laughs> Pokażę Ci. Poczekaj. Ty sam otworzysz, ale ja ci tylko... Poczekaj. Poczekaj. Weź.
A tam...
I teraz możesz na górę otworzyć.
Czekaj, najpierw dopiszę. Hmm.
Mmm, długopis.
A, to w sumie...
Uuu, czekoladka.
To jest. Ludzie!
Zegarek!
Jest ta czekolada!
No, najważniejsze.
Jak jest? Co ludzie? Moje ludzie.
To jest zegarek, a wiesz co to jest za zegarek?
O.
Taki jak mamusia i tatuś ma.
To można nawet dzwonić?
Tak!
Tak! Ale nie, ale ja muszę szybko.
No, tatuś zaraz wszystko przeczyta. E, bardzo łatwa w obsłudze, słuchajcie, ładowarka, czyli dostajemy kabelek, który podłączamy do wyjścia, tutaj mamy zwyczajny U S B e, i on się sam przyczepia do zegarka, jest magnetyczny. E, Dzięki aplikacji, która jest super łatwa w obsłudze, jest to e, aplikacja Garett Tracker. Słuchajcie, logujemy się do swojego profilu, wiadomo, każdy ma swój profil e, i co najważniejsze, to musicie się zaopatrzyć w kartę SIM. W zegarku musi być aktywna karta SIM z internetem, wiadomo. E, I wtedy dzieci, jeżeli są w warunkach domowych, mogą spokojnie korzystać z Wi-Fi. To na pewno nie ma problemu. Wcześniej ładowaliśmy, słuchajcie, zegarek dość często, a teraz e, dzisiaj dostałam wiadomość na powiadomienie na mój telefon, że zegarek, który Juanito ma ze sobą, e, trzeba będzie za godzinę naładować. Więc to jest też super sprawa, że e, informuje nas o tym, bo wiadomo, że dzieci nie będą pamiętały, aby na czas ładować taki zegarek, a nie chcielibyśmy, aby rozładował się w momencie, kiedy dziecka nie ma w domu. Słuchajcie, tutaj w aplikacji macie kilka możliwości. Ja Wam zaraz tutaj wszystko przybliżę, ale chciałabym powiedzieć, chciałabym Wam pokazać i aby Juanito powiedział troszkę słów od siebie o zegarku. I co, podoba Ci się ten zegarek?
Tak.
No ale co najbardziej Ci się w nim podoba, że co można robić?
Dzwonić.
No właśnie, słuchajcie, możemy dzwonić. Zaraz Wam to zademonstrujemy.
I
I można co robić?
uczyć się.
Właśnie, słuchajcie, w zegarku jest e, zainstalowane dodawanie, odejmowanie e, i dziecko może e, sobie po prostu ćwiczyć matematykę. Super sprawa, Juanito ma ekstra zajawkę na matematykę, <laughs> więc to jest dla niego e, naprawdę fajny, fajny gadżet. Przede wszystkim e, Juanito może dzwonić do mnie i do taty, i do babci. E, zakryję tylko numer. Zobaczcie, Juanito do mnie dzwoni.
Cześć, synuś.
Hejka.
Co tam?
Dobrze.
Jak tam się spisuje nowy zegarek?
Dobrze.
No to super, to zapraszam Cię do góry. Zobaczcie, dzwoni Juanito. Cześć!
Cześć.
Co porabiasz?
Dobrze.
Ale idź na dół, bo... idź na dół.
No czekaj. Okej. Ja cię widzę.
No.
Hejka.
Hejka.
Jesteś w domu.
<laughs> Jesteś już?
No.
Więc jak widzicie, nie dość, że możemy sobie dzwonić do siebie z wideoczatem, możemy siebie też widzieć, ale możemy sobie wysyłać wiadomości. Idź, Joey, do pokoju i wyślij mi wiadomość głosową. Zaraz zobaczycie. To jest też super e, czat i na przykład jak Juanito wieczorem kładzie się do łóżka, to ja mu wysyłamy, że ma iść spać. Juanito śpi! Zaraz wam pokażę. Juanito wyszedł z pokoju, nagrał wiadomość i teraz my będziemy tą wiadomość odsłuchiwać.
Tylko halo, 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 halo.
Taka wiadomość i <laughs> zdjęcie. Możemy zrobić i patrzcie. Wiecie, co jest tutaj fajnego? Że Juanito, będąc z kolegami, nie wiedząc o tym, e, ja mogę wykonywać takie zdjęcia. Czyli wiem mniej więcej, co się dzieje, jak gdzie Juanito jest.
No.
I ostatnio testowaliśmy, jak byliśmy, słuchajcie, na zakupach, to zgubiłam chłopaków i robiłam Juanito zdjęcia. I wiadomo, jak miał rączkę, to nieświadomie miał ją w dół e, i robiło zdjęcie produktów. I dzięki temu <laughs> ich znalazłam w sklepie.
Tu, tu.
Poczekaj. Mama, no i zadzwoń. Mhm. Zobaczcie. Wysyłam sobie zdjęcie i powiem wam szczerze, jak na zegarek, to spoko jakość. Dobra, teraz już część, słuchajcie, bez Juanito. E, informacje potrzebne i przede wszystkim, co najważniejsze jest, co ten zegarek posiada. Słuchajcie, zegarek posiada geoogrodzenie. Możecie sobie wyznaczyć mm, konkretny jakiś teren, w którym e, dziecko może się poruszać i jeżeli e, dziecko wykroczy poza ten teren, Dostajecie powiadomienie. Możemy sprawdzać lokalizację. Jednym przyciskiem ym, widzimy, gdzie w tym momencie się znajduje zegarek, ale również jaką trasę, słuchajcie, przebył, czyli ym, w jakich miejscach przebywał. Możemy wysyłać wiadomości czatowe, możemy wysyłać zdjęcia, rozmawiać i rozmawiać wideo. Możemy również podążać za śladami naszego dziecka i ustalamy sobie od godziny do jakiejś konkretnej godziny i możemy jakby sprawdzić, w jakim, w jakiej okolicy i gdzie przemieszczało się dziecko. Widzimy również krokomierz, kalorie spalane, wędrówkę, właśnie ile metrów przeszło i e, jakość snu, czyli e, spokojnie możemy zegarek zakładać w nocy. Mamy również alarm, czyli budzik e, zegarka. E, też możemy właśnie ustawić, e, ucząc dziecko, załóżmy, samodzielnego wstawania do szkoły, czyli budził się na daną godzinę. I jeśli mówiąc o szkole, to moim zdaniem ważne jest tutaj to, że możemy wpisać plan lekcji lub plan zajęć, aby dziecko miało go przy sobie. I co jeszcze ważniejsze jest, wyciszamy telefon na daną godzinę, czyli jeżeli dziecko przebywa od tej i do tej w szkole, możemy wprowadzić takie wyciszenie telefonu, czyli że w tym momencie nikt nie może do dziecka zadzwonić, ale dziecko również nie może używać tego telefonu. Słuchajcie, firma Garett dała nam na hasło Juanito dwadzieścia aż dwadzieścia procent zniżki. To naprawdę sporo, słuchajcie, można zaoszczędzić. Teraz uciekacie, kupujecie zegarki, a z Wami widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!